Cześć! Jesteś na COOL T V i w tym odcinku proponuję Ci rozwiązać najbardziej niezwykłe łamigłówki z podstępem. Nie zapomnij napisać w komentarzu, ile zadań udało Ci się rozstrzygnąć. Zaczynajmy! Numer jeden. Jakie polskie słowo pisze się inaczej, a mówi się inaczej? Inaczej. Dajcie łapki w górę, jeśli daliście poprawną odpowiedź i przechodźmy do następnych zadań. Numer dwa. Lecisz nad oceanem. Z samolotu wyrzucasz kilogram kamieni i tyle samo cukru. Co spadnie szybciej na ziemię? Żadna z tych rzeczy, ponieważ lecisz nad oceanem, tak więc kamienie i cukier spadną do wody. Numer trzy. Uważnie spójrz na ten ostrosłup i powiedz, jak on wygląda, jeśli spojrzeć na niego z góry. Na dole masz cztery warianty podpowiedzi. Odpowiedź poprawna, wariant numer dwa. Numer cztery. Uważnie posłuchaj umowy tej zagadki. Na fabryce pięć maszyn do szycia szyje pięć koszulek w ciągu pięciu minut. Ile czasu jest potrzebne dla tego, aby na stu maszynach uszyć sto koszulek? Na pewno pierwsza odpowiedź, która przychodzi do głowy, to sto, ale to nie jest poprawna odpowiedź, bowiem prawidłowe rozwiązanie pięć minut. Jeśli pięć maszyn do szycia szyje pięć koszulek w ciągu pięciu minut, w takim razie jeśli powiększyć ilość maszyn, powiększy się i ilość koszulek. Natomiast czas pozostanie bez zmian. Numer pięć. Test na spostrzegawczość. Uważnie spójrz na te obrazki i powiedz, co tu nie pasuje.
Numer sześć. Zagadka kryminalna. Detektywi przybyli na miejsce zbrodni, gdzie znaleziono zwłoki. Według słów świadków mężczyzna wyskoczył z okna opuszczonego czteropiętrowego budynku. Jeden detektyw wszedł do budynku, z którego wyskoczył mężczyzna. Detektyw wspiął się na drugie piętro, spojrzał w okno, pod którym leżał trup, zapalił papierosa, otworzył okno i wyrzucił niedopałek. Następnie detektyw wspiął się na trzecie i czwarte piętro i na każdym robił te same czynności. Palił papierosa, otwierał okno i wyrzucał niedopałek. Zszedłszy na dół, detektyw podszedł do swoich kolegów i powiedział, że tu odbyło się morderstwo. W jaki sposób udało mu się to ustalić? Jak wiadomo, ci, którzy popełniają samobójstwo skacząc z okna, nie zamykają go po sobie. Detektyw lecz musiał na każdym piętrze otwierać okno, aby wrzucić papierosa. Z tego wywnioskował, że to było morderstwo. Numer siedem. Zagadka logiczna. Przyjrzyj się temu obrazkowi i powiedz rodzic, którego dziecka jest głupszy. Tę zagadkę rozwiążę w następnym odcinku, a teraz odpowiedź poprawna na pracę domową z poprzedniego odcinka. Uważnie spójrz na ten obrazek i powiedz, kto jest wampirem. Gratuluję spostrzegawczości, ponieważ niemal wszyscy daliście poprawną odpowiedź. Wampirem jest kobieta w czerwonej sukience. Jak wiadomo, wampiry nie odbiwają się w lustrze i właśnie tej pani nie widać w lustrze wiszącym z tyłu. Serdecznie pozdrawiam wszystkich widzów i zwłaszcza swych subskrybentów. Dziękuję za wasze komentarze i polubienia. Są one dla mnie naprawdę ważne. Mam nadzieję, że łatwo poszło wam z dzisiejszymi zagadkami. Piszcie w komentarzu, ile zagadek potrafiliście rozwiązać, a także która zagadka najbardziej Wam się spodobała.
Nie zapomnijcie o naciśnięciu na dzwoneczek powiadomienia, aby nie przegapić następnego odcinka. Subskrybujcie mój kanał, dajcie łapki w górę i dzielcie się tym wideo z przyjaciółmi. Dziękuję za uwagę i serdecznie zapraszam na następne odcinki ciekawych łamigłówek, które sprawią, że Twój mózg będzie w świetnej kondycji.